Cześć, jako że jestem wielkim fanem gier singlowych, to w tym materiale chciałbym wam przedstawić pięć gier, w których fabuła sprawia, że nieraz zbierałem szczękę z podłogi. Tytuły będę omawiać w kolejności losowej, bo nie jestem w stanie zdecydować, która zrobiła na mnie większe wrażenie. Także bez niepotrzebnego przedłużania zapraszam na materiał. Mass Effect to seria, do której podchodziłem bardzo długo. Opisy, recenzje czy inne materiały promocyjne jakoś nigdy nie zachęciły mnie do rozpoczęcia tej przygody. Przyznam szczerze, że jedyne, co sprawiło, że zdecydowałem się kupić pierwszą część tej gry, było to, że naprawdę już nie miałem w co grać. Czego Mass Effecta zaczynałem przechodzić w momencie, gdy na rynku była już druga część, a trzecia już miała wyznaczoną datę premiery. Czyli zabierałem się do tego jakieś cztery lata. Już po pierwszych godzinach gry zdałem sobie sprawę, jaki głupi byłem, że dopiero zdecydowałem się na tą grę. Ta konkretna seria określana jest mianem R P G akcji, czyli dużo gadamy i dużo strzelamy. Za powstanie tego dzieła odpowiada BioWare, czyli mistrzowie gatunku, odpowiedzialni chociażby za dwie części KOTORa. Opowiadając o Mass Effectie, postaram się nie spoilerować historii i opowiem tylko o głównym zarysie fabularnym. Akcja gry toczy się w przyszłości, w której ludzkość na Marsie odkryła ślady dawnej cywilizacji, tak zwanych Protean. Dzięki temu, co znaleziono na Marsie, odkryto również przekaźnik masy, który umożliwia szybkie przemieszczanie się po naszej galaktyce. Te dwa kluczowe momenty doprowadziły do bardzo szybkiego rozwoju ludzkości i poznania innych ras zamieszkujących naszą galaktykę. Niecałe czterdzieści lat po tych wydarzeniach rozpoczyna się akcja gry. Wcielamy się w niej w komandora Sheparda. Poznajemy go w momencie misji odzyskania artefaktu należącego do Protean na jednej z ludzkich kolonii Eden Prime. Zadanie ma również przetestować zdolności naszego bohatera, żeby mógł dołączyć do elitarnego grona obrońców galaktyki określanych mianem Widm. Miało być to rutynowe zadanie, bułka z masłem. Ale jak to zazwyczaj bywa przy takich zadaniach, nie wszystko idzie zgodnie z planem. Okazało się, że jeden z członków tej elitarnej grupy zdradził i współpracuje z kimś, czymś określanym mianem żniwiarza. Od tego momentu przez wszystkie trzy części staramy się powstrzymać ów żniwiarza przed tym, co chce zrobić. No ale nie zdradzę wam, co chce zrobić, bo to byłby dosyć duży spoiler. Gra może nie jest nowa, bo pierwszy rozdział historii wyszedł w dwa tysiące siódmym roku.
Ale na szczęście w zeszłym roku wyszła odświeżona wersja, Legendary Edition, która nie dość, że ma poprawioną grafikę, to dodatkowo zawiera wszystkie trzy części wraz ze wszystkimi dodatkami, które do nich wychodziły. Jeśli tak jak ja ktoś długo zwleka i zastanawia się, czy warto zagrać w Mass Effect, to powiem tylko tak. Warto. I nie czekaj już dłużej. P S. Jest jeszcze jedna część tej gry z podtytułem Andromeda. Tej szczerze nie polecam, bo tam coś grubo nie pykło. Chociaż nie wiem, czy nie będziecie musieli jej ostatecznie ograć, żeby mieć jakieś odniesienie do tego, co będzie się działo w nowej części gry, która została już zapowiedziana. Ta część ma niby być takim mostem łączącym trylogię z Andromedą. No, ale to się dopiero zobaczy, jak tytuł powstanie. A na obecną chwilę nie polecam grać w Andromedę, szkoda czasu. Przejdźmy teraz do kolejnego punktu, a jest nim seria Crysis od studia Crytek. Pierwsza część powstała w tym samym okresie, co poprzednio omawiany Mass Effect. W grze wcielamy się w żołnierzy ubranych w prototypowe nanoskafandry, zwiększające nasze możliwości na polu bitwy. Jest to trylogia, jeśli nie liczymy niezależnego dodatku Warhead, który również warto zagrać, bo jest miłym uzupełnieniem historii z pierwszej części. Historia rozpoczyna się na wyspie Lingshan, która znajduje się w okolicach Filipin. Jest rok dwa tysiące dwudziesty. Wojska Korei Północnej przy pomocy porwanych amerykańskich archeologów odkrywają coś dziwnego ukrytego pod górą znajdującą się na wyspie. Jak się później okazuje, jest to statek obcych, który rozbił się tam miliony lat temu. Amerykanie wysyłają elitarny oddział Delta Force o kryptonimie Raptor, żeby uwolnić swoich obywateli z rąk Koreańczyków. Dodatkowym celem tej misji jest sprawdzenie w terenie prototypowego sprzętu, którym są właśnie nanokombinezony. Zaczynamy przygodę jako Nomad, członek zespołu dowodzonego przez Proroka. Już od samego początku wszystko idzie nie tak jak powinno. Wyskakując z samolotu, coś nas zaatakowało i każdy członek zespołu wylądował gdzie indziej. Potem podczas próby zgrupowania zespołu jeden z naszych ginie w niewyjaśnionych okolicznościach. Ale żeby tego było mało, jakiś czas później odkrywamy z naszą ekipą zamrożony statek w środku dżungli. W tym samym momencie kolejny członek naszej ekipy ginie. Lecz tym razem widzimy, co jest odpowiedzialne za śmierć. Mimo to nasi bohaterowie dalej mają więcej pytań niż odpowiedzi. Ale misję dalej trzeba wykonać, więc idziemy dalej. Gdy koniec końców udaje nam się dotrzeć do jednego z archeologów, dowiadujemy się, że Koreańczycy chcą otworzyć statek obcych, który właśnie jest ukryty wewnątrz góry. Nie muszę chyba dodawać, że ostatecznie mimo naszych starań obcy zostają uwolnieni i rozpętuje się piekło. Jedyne co pozostaje, to uciekać. Więcej o fabule tej części już nie będę mówić, żeby uniknąć spoilerów. W drugiej i trzeciej części z naszego oddziału niewiele zostało.
Podczas dwójki sterujemy losowym żołnierzem o imieniu Alcatraz, który został uratowany przez proroka, który przekazuje mu swój kombinezon, ale przez to sam umiera. No, taki jakby. To taki jakby zostawię bez odpowiedzi, żeby uniknąć spoilerów. Ten tytuł przenosi nas do Nowego Jorku, zaatakowanego przez obcych, których właśnie chwilę wcześniej poznaliśmy. Podczas przedzierania się przez hordy obcych i żołnierzy złowrogiej korporacji C E L, która chce nas pojmać, żeby odebrać nam kombinezon, odkrywamy tajemnice związane z właśnie z naszym wdziankiem i przybyszami. Jak się okazuje, jedno i drugie ma ze sobą więcej wspólnego niż przypuszczamy. Ale za wiele nie mogę o tym powiedzieć, żeby właśnie uniknąć spoilerów, więc przejdziemy do kolejnej trzeciej części. Trzecia część dzieje się parę lat po pokonaniu obcych. Świat powoli się odbudowuje. Wszystko wygląda na to, że to koniec kryzysu. Szczególnie, że korporacja znana z dwójki dzięki badaniom nad resztkami obcych stworzyła nieograniczone źródło energii. Istna utopia, wręcz świat idealny. Nieograniczona energia, brak obcych, pokój na świecie. No ale czy na pewno? No nie do końca. Jak się okazuje, obcy nie zniknęli i mają się całkiem dobrze. A jeśli my czegoś z tym nie zrobimy, to znów rozpęta się piekło. Niestety, choćbym chciał, to nie mogę o tym tytule już za wiele powiedzieć, bo od samego początku, gdy nawet spróbuję, to będę wam spoilerować zakończenie poprzednich części. A jak już mówiłem, nie chcę nikomu odbierać przyjemności zbierania szczęki z podłogi. Jak już wspominałem wcześniej, gry również nie są zbyt świeże, ale mimo to do dziś potrafią sprawić, że komputer będzie miał zadyszkę. No ale oczywiście, gdyby to było mało, to ta trylogia również została odświeżona w zeszłym roku. I nie martwcie się, jeśli macie sprzęt, który nie uciągnie tej gry na ultra. Cała trylogia jest dostępna na GeForce Now, tak samo jak poprzednio omawiany tytuł. To teraz przejdźmy płynnie dalej.
Was blind, but now I see.
Far Cry, a dokładnie Far Cry pięć. Seria, która od lat przy każdej wydanej części okazywała się hitem. No, może nie przy każdej.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Tytuły niby powtarzalne, wyśmiewane za niektóre rozwiązania, jak na przykład zdobywanie wież, żeby odkryć teren. Ale mimo to i tak są lubiane. Dlatego nie wiem, czy to narzekanie dla narzekania, czy może faktycznie mimo mechanik fabuła broniła te gry. Jest to całkiem możliwe, bo nie da się ukryć, że antagoniści w tych grach od zawsze, a przynajmniej od trzeciej części, robili wrażenie. Często można spotkać się z opinią, że Vaas z trójki był z nich najlepszy, co czyniło tę grę najlepszą pod względem fabularnym. Ja niestety nie mogę się z tym zgodzić, pomimo że faktycznie postać jest dobrze napisana i fabuła daje radę, to nie było tam nic takiego, co spowodowałoby u mnie coś takiego.
Za to piątka, uuu, no tu się działo. Ale od początku. W grze wcielamy się w zastępcę szeryfa, który został wysłany z paroma innymi osobami do hrabstwa Hope w stanie Montana, które zostało opanowane przez radykalnego przywódcę kultu religijnego Josepha Seeda. W pierwszej misji mamy za zadanie pojmać nasz cel i doprowadzić pod sąd, gdyż jego działania, delikatnie mówiąc, nie są do końca legalne. Oczywiście, jak można się spodziewać, nic nie poszło zgodnie z planem. Część naszego zespołu zostaje pojmana, a my ledwo uchodząc życiem uciekamy, żeby ostatecznie pomógł nam jeden z mieszkańców hrabstwa. Już ta misja, a szczególnie scena w śmigłowcu, sprawia, że mamy gęsią skórkę. A to jest dopiero początek gry. Z czasem okazuje się, że ludzie mają już dość tego kultu i tego, co robi z ich regionem. W tym momencie przyłączamy się do czegoś w rodzaju ruchu oporu, który chce pozbyć się sekty i jej przywódcy. Ale żeby dobrać się do Josepha, musimy najpierw uwolnić trzy regiony, które są zarządzane przez tak zwane dzieci Seeda. Są to jakby generałowie prawe ręki. Każdy z nich ma swoją historię, która wprowadza nas coraz bardziej w mroczne i niepokojące szczegóły działania kultu. Pomocników naszego głównego złego poznajemy stopniowo, wykonując różne misje na każdym z trzech terenów. Po ukończeniu paru takich zadań, kult zwraca swoją uwagę na nas i porywa nas na spotkanie z zarządcą terenu, który nie jest oczywiście zadowolony z naszych działań. Każde takie spotkanie kończy się naszą ucieczką, po czym działamy dalej. Tak mniej więcej wygląda cała gra. Może wydawać się to monotonne, ale na szczęście takie nie jest, gdyż każda z misji, która przybliża nas do celu, jest inna, a same spotkania z dziećmi Seeda wywołują niemałe emocje. Ale mimo to przyznam, że większość gry nie sprawia zbyt częstego opadu szczęki. Za to zakończenie rozwali wam mózg.
True story.
Tego przez całą grę nie da się przewidzieć. Ale nic więcej wam nie powiem, bo to trzeba przeżyć samemu. Szczerze polecam każdemu, bo czego by nie mówić o Ubisoftie, to w mojej opinii potrafią zrobić dobrą grę z wciągającą fabułą. Chociaż jak już wspominałem, nie zawsze jest to regułą.
Bruh.
Sam osobiście przygodę z Far Cry'em zaczynałem od części piątej, potem czwórka i trójka. Wiem, dziwna kolejność i może przez to dla mnie jest to najlepszy tytuł, bo był ogrywany jako pierwszy. Nie wiem. Nie ukrywam, podniósł poprzeczkę wysoko. Pewnie gdybym grał według tego, jak wychodziły, to faktycznie może trzecia część byłaby dla mnie najlepsza. Może tak, może nie. Dobra, szkoda czasu na moje rozkminy. Kolejny tytuł na mojej liście to Mafia z dwa tysiące drugiego roku.
Przy Mass Effect czy Crysis wspominałem, że gry są odświeżone. I to jest dla nich plus. To w tym tytule jest wręcz przeciwnie. Ta gra nie tylko przeszła odświeżenie tekstur czy podbicie rozdzielczości. Ten tytuł został całkowicie przebudowany. Jak jeszcze może się podobać nowa grafika, to grzebanie w fabule jest niewybaczalne. Jakiś czas temu zrobiłem o tym dokładniejszy materiał. Dlatego jeśli kogoś interesuje, dlaczego nie lubię odświeżonej Mafii, to zapraszam. Materiał w karcie na górze. Wracając do oryginału. Akcja gry dzieje się w latach trzydziestych ubiegłego wieku. Wcielamy się w niej w taksówkarza imieniem Tommy. Nasz bohater pewnej nocy, czekając na klientów, zostaje porwany przez dwóch członków jednej z dwóch rodzin mafijnych rządzących miastem. Po udanej ucieczce zeszłej nocy wracamy do swoich normalnych zajęć. Wozimy ludzi z punktu A do Z, przestrzegamy przepisów. Ogólnie żyjemy jak każdy zwykły obywatel. Do momentu, gdy podczas jednej z przerw między kursami atakują i niszczą nam pojazd mafiozi, którym uciekliśmy wcześniej. Wiele nie myśląc, uciekamy do baru, w którym zostawiliśmy poprzedniej nocy naszych niespodziewanych klientów. Koniec końców zostaliśmy wchłonięci do rodziny mafijnej. Od tego czasu wykonujemy większe bądź mniejsze zadania dla naszego Dona. Niby bez skrupułów wykonujemy każde zadanie, ale jednak nie. Są momenty w całej grze, w których Tommy swoim zachowaniem pokazuje jednak, że nie do końca chce takiego życia i podejmuje decyzje sprzeczne z tym, co polecił zrobić mu jego szef. To doprowadza do dużego zwrotu akcji pod koniec opowieści, który swoją narracją, podkładem muzycznym i innymi składowymi sprawia, że dla mnie jest to jedna z najlepszych, jak nie najlepsza historia opowiedziana przez gry wideo. Oczywiście nie zdradzę wam, o co dokładnie chodzi. Sami musicie poznać tą opowieść. No i nie odpalajcie materiału, o którym wspomniałem wcześniej, bo tam też jest dużo spoilerów. Możecie to zrobić dopiero, gdy skończycie grę. Mimo że gra ma już dwadzieścia lat i jest jak na obecne standardy toporna, to dla samej fabuły warto sprawdzić ten tytuł. Teraz idziemy do ostatniego punktu na mojej liście, a będzie to
I will break you.
Star Wars Knights of the Old Republic, część pierwsza. Gra studia BioWare, wspomnianego wcześniej przy grze Mass Effect. A jeśli BioWare, to jest to oczywiście R P G. Akcja gry dzieje się około cztery tysiące lat przed wydarzeniami z filmowej sagi. Naszego bohatera poznajemy na statku Republiki, który właśnie został zaatakowany przez Sithów. Po ewakuowaniu się ze statku kapsułą ratunkową dostajemy się na planetę, która jest właśnie kontrolowana przez Sithów, więc nie będzie prosto z niej uciec. Poza tym, zanim się z niej zwiniemy, to musimy odszukać Bastilię, Jedi, która jest niezwykle ważna w walce przeciwko Sithom, dzięki swoim zdolnościom bitewnej medytacji. Gdy już uda nam się uciec i uwolnić naszą Jedi, ruszamy w dalszą podróż, podczas której odkrywamy, że jesteśmy wrażliwi na moc.
Co powoduje, że zaczynamy zgłębiać jej tajniki, w czym próbuje pomóc nam Bastila. Jak można się domyślać, w późniejszym czasie zostajemy jej jakby padawanem. Dlaczego jakby? Gdyż nasza kompanka nie jest jeszcze mistrzynią, ale Rada kazała jej się nami zająć. Jako przyszły Jedi zgłębiamy ścieżki mocy, wykonując różne misje rozsiane po całej galaktyce, równocześnie próbując pokonać Sithów, na czele których stoi Darth Malak, i odkryć tajemnicę czegoś, co nazywane jest Gwiezdną Kuźnią. W czasie naszych wojaży po galaktyce poznajemy nowych kompanów, którzy nie tylko wnoszą do naszego zespołu dodatkową siłę bojową, ale przede wszystkim rozwijają historię. Jeśli o samą historię i zadania poboczne chodzi, to są one bardzo rozbudowane i wciągające. Czasem ciągną się przez całą grę i dopiero przy końcu jesteśmy w stanie poznać zakończenie. Wielu twórców powinno uczyć się od BioWare, jak robić misje poboczne, żeby każda z nich nie wyglądała tak samo, coś w stylu przynieś, wynieś, pozamiataj. Co tyczy się głównego wątku, to tu jest jeszcze lepiej. Jak już wspominałem, jesteśmy adeptem Jedi, który dopiero poznaje moc i uczy się wszystkiego, co z nią związane. Chociaż w połowie gry okazuje się, że jednak nie do końca jesteśmy takimi amatorami. Tu więcej nie mogę zdradzić, bo to byłby strasznie duży spoiler. Mogę tylko powiedzieć tyle, że gra jak na czas, w którym powstała, ma dość rozbudowany system wyborów. Co za tym idzie, gra ma różne zakończenia, które w każdym przypadku wywołują różne emocje. Ale jedno przy całej grze jest wspólne, czyli hm, opad szczęki. Z tego, co obiło mi się już o uszy, to gra również ma dostać remake. Ale kiedy on wyjdzie, to nie wiadomo. Dlatego polecam nie czekać i już teraz sprawdzić tą przygodę. Szczególnie, że gra jest dostępna praktycznie na każdym sprzęcie. Mamy wersję P C, na konsolę, czy nawet na Androida czy iOS. Od wyboru do koloru, jak to się mawia. Tą grą zakończę moją listę pięciu tytułów, które swoją fabułą wywarły na mnie ogromne wrażenie. I żałuję, że nie da się od tak czegoś wymazać z pamięci, żeby znów to przeżywać na nowo. Jeśli materiał Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, daj suba, pierdyknij w dzwoneczek. Oczywiście zapraszam również do komentowania, bo konstruktywna krytyka to coś, co rozwija i chętnie z niej skorzystam. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!